Wyobrażasz sobie życie bez środków transportu? Nie, nie, nie mamy zamiaru namawiać Cię do przesiadki na rower. Samochody, autobusy, ciężarówki, oj, bez nich byłoby nam bardzo ciężko. Niestety każdego miesiąca do rzek, stawów i lasów trafiają niebezpieczne odpady zagrażające środowisku naturalnemu. Oleje, płyny hamulcowe, stare akumulatory, opony, elementy zawierające rtęć. Niebawem aktywny wypoczynek na łonie natury przestanie być zdrowy i bezpieczny. Rocznie sprzedawanych jest prawie 290 tysięcy nowych aut. Ich czas kiedyś dobiegnie końca. Co wtedy? Fors prezentuje Marsz do recyklingu. Pamiętaj, recykling pojazdów odbywa się w stacjach demontażu. Samochód jest najpierw ważony, następnie jego właściciel otrzymuje zaświadczenie. Pojazd zostanie wprowadzony do ewidencji, a tablice rejestracyjne unieważnione. Substancje niebezpieczne, to one będą teraz usuwane. Paliwo, oleje, płyn chłodniczy i hamulcowy, gaz, freon, filtr oleju, akumulator, katalizator spalin, zbiornik z gazem, elementy zawierające rtęć lub materiały wybuchowe. Każdy taki odpad jest segregowany i przechowywany w pojemnikach oznaczonych specjalnym kodem. Uff, nie trafią już do środowiska. Ale samochód to wiele elementów, które można ponownie wykorzystać. Dlatego części takie są poddawane wnikliwej ocenie bezpieczeństwa i sprawności. Te, które zaliczyły test pozytywnie, wprowadza się do bazy danych, opisuje i magazynuje. Zapakowane powędrują do nowego właściciela. Teraz pora na recykling. Szyby, zużyte opony, elementy z tworzyw sztucznych, wiązki elektryczne to jedynie część elementów, które po przetworzeniu można będzie spożytkować raz jeszcze. Wiesz, czego użyto do budowy stadionu Legii w Warszawie, Muzeum Historii Żydów Polskich albo drugiej linii warszawskiego metra? Otóż w dużej mierze karoserii samochodowych. Jak to możliwe? Pozostałość karoserii trafia do paczkarki, a następnie strzępiarki. Zgniecona, rozdrobniona i wyselekcjonowana ulega przekształceniu w złom o bardzo dobrej jakości. W hucie po przetopieniu takiego złomu otrzymuje się stal przemysłową. To właśnie ona wykorzystywana jest przy budowie różnych obiektów. Drugim stopem natomiast jest stal jakościowa, z której powstają części nowych silników samochodowych, karoserii albo łożysk. A te elementy, jak wiesz, wykorzystywane są w całym przemyśle. Tyle. Widzisz, ile pożytku dla ludzi i dobra dla środowiska? 95% masy pojazdu nie nadającego się do dalszego użytkowania można bezpiecznie odzyskać. Tymczasem jedynie 1/3 samochodów wycofanych z eksploatacji poddawana jest takiemu procesowi. Reszta trafia do tzw. szarej strefy, która nie przestrzega żadnych wymagań ekologicznych. Jej działalność opiera się w głównej mierze na wyjęciu tego, co cenne. Resztę wyrzuca się byle gdzie. Jeśli rząd nie wprowadzi systemu eliminującego szarą strefę, legalne stacje demontażu znikną. Do środowiska trafią oleje, płyny, część tworzyw sztucznych i pozostałości po akumulatorach. Katastrofa ekologiczna stanie się faktem.